Ups. Przepraszam matko, ale tak się zagapiłem na tą Daniuśkę. Ładnie śpiewa, co nie? Zgadza się. Bardzo ładnie. Czy wiesz, może ktoś ci mówi, nie wiem, skąd ona pochodzi może? Nie mam pojęcia, ale naprawdę bardzo ładnie śpiewa. To prawda. Podoba mi się. No. Kto to? Próbuję ci, moja pani, że zniosę pod twoje trzewiki trzy pawieczuby z hełmów krzyżackich. Od dziś będę twoim rycerzem. Myszku, coś ty tam ślubowaj tej, Demusi. Próbowałem, że trzy pawieczuby z hełmów krzyżackich pod jej trzewiki zniosę. Ale po co przecież tu nigdzie krzyżaka nie znajdziesz? Chyba że. Chodź! Sznela, sznela, mejne bruda! Tak, panie, zgadzam się. Co to? Skrady! Skrady obu Jak tak śmiałeś na posła się rzucać? Hańba ci! z niewagę posła Krzyżackiego kara okrutna wymieszona będzie! Wskazuję ciebie, Zbyszku z Bogdańca, na śmierć przez ucięcie głowy za na zaatakowanie naszego posła von Liechtensteina. Mój syn, mój syn, nie kata!